Pamiętajmy, że Niemcy w różny sposób próbowali nas zmusić do odszkodowań na rzecz tak zwanych swoich wypędzonych i wtedy była reakcja, jak pamiętamy, prezydenta miasta stołecznego Warszawy Lecha Kaczyńskiego, który przygotował wielką księgę materialnych zobowiązań, tylko materialnych, bez ludzkich przecież ofiar, materialnych zniszczeń stolicy. Wyceniono tam nasze roszczenia na 45 miliardów dolarów.
Dolarów. 45 miliardów 300 milionów to według obecnej wartości dolara i to są straty tylko warszawskie właśnie.
Tak. I tylko materialne, dodajmy.
Mhm. Panie profesorze, to ten rok 52, jakby pan to ocenił? Co to się wtedy zdarzyło tak naprawdę?
Przyznam się, że nie umiem odpowiedzieć do końca, dlatego że prawnicy twierdzą, że wszystkie akty, tak jak XIX-wieczne rozbiory, musiały być rejestrowane w instytucjach międzynarodowych, tak także umowy pomiędzy Niemcami i Polską musiały być rejestrowane. I one według prawników nigdy nie zostały w tych instytucjach międzynarodowych, łącznie z ONZ-em, nie zarejestrowane, więc faktycznej ugody, porozumienia nie ma. Przynajmniej część prawników wyraźnie o tym mówi. To jest stanowisko, które jest jakby elementem legalizmu prawnego, który musimy brać pod uwagę. W związku z tym ta sprawa nie wygląda tak jednoznacznie.
Bo nawet, panie profesorze, gdyby, załóżmy, bo Niemcy przekazały część pieniędzy na rzecz Polski, ale do kasy sowieckiej, prawda? Czyli te pieniądze z Moskwy do Polski w ramach odszkodowań nie wróciły. Czy wróciły, tylko też to jest trudno.
Dostawaliśmy część.
Mhm.
Ja pamiętam ze swojej młodości gdańskiej bardzo urokliwy statek Panna Wodna.
Mhm.
I jak przyjrzałem się później konstrukcji tego statku, no to ewidentnie charakterystyczne miał właściwości statku niemieckiego. To była ewidentna przeróbka, więc to w ramach odszkodowań dostaliśmy pewną ilość i materialnych elementów, i pewnie finansowych.
Mhm.
To jest pewnie trudne do rozwiązania. Moskwa dzieliła jak chciała, wedle pewnie swego uznania.
No, ale tutaj chyba nie możemy mieć żadnych wątpliwości, że tak naprawdę nie otrzymaliśmy pełnych odszkodowań za ogrom strat, które Niemcy wyrządzili na terenie Rzeczpospolitej.
Niemcy też mieli, czy mają tego świadomość, choćby przez stworzenie Fundacji Pojednanie ileś lat temu, która dawała pewne rekompensaty, zadośćuczynienie więźniom obozów.
Więźniom obozów głównie, tak.